Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jest poniedziałek, ćwiczymy w domu. Cześć Janosiki, rozgrzewka. Przed każdym treningiem zaczynamy rozgrzewkę. Wymachy rąk do przodu dziesięć razy. Proste rączki do przodu. dziesięć razy w tył. Na boki, ręka prosta, patrzymy za każdym razem za rączką. Ręce na bioderkach, krążenia bioder. pięć w jedną, pięć w drugą. Krążenia tułowia. Mocno do boku, do tyłu, do przodu. pięć w jedną i pięć w drugą. Splatamy dłonie, mocno nimi kręcimy w jedną, w drugą, wypychamy. Rączki z tyłu, za plecami. Opad tułowia mocno dociągamy. Łapiemy kolanka, mocno nimi kręcimy w drugą stronę. Razem i w drugą stronę. Szeroki rozkrok, jak najszerzej, proste kolana. Dociągamy głowę do prawego kolanka, do lewego, środek. Powtarzamy. Bioderka do przodu, łączymy nogi, zjeżdżamy sobie mocno dłońmi do maty, łapiemy za kostki, dociągamy. Siadamy w szerokim rozkroku, jak najszerzej, kolana przyklejone, stopy do sufitu. Dociągamy głowę do prawego kolanka, do lewego, środek. Powtarzamy po pięć razy. Łączymy nogi, dociągamy głowę do kolan, kolana przyklejone. Szeroki rozkrok, skrętosłony. dziesięć razy. Kładziemy się, podciągamy stopy pod biodra, wypychamy biodra do sufitu. Mocne przejście. Raz jedna, raz druga strona. Nóżki proste, nakrywki z pogłębieniem do przodu.
Do rozgrzewki dorzucamy jeszcze szybkość, dynamikę. Bieg sprinterski. Pajacyki. Bieg sprinterski. Pajacyki. dziesięć wyskoków. Podciągnięcie nóg do klatki. Przy siadzie to samo.
Trener Marek jeszcze mówi o ćwiczeniach siłowych, więc podstawowe rzeczy, które trzeba umieć naprawdę jak najszybciej wykonywać, jak najdokładniej. Od burpeesów, przysiad, rączki pod płot, nóżki do tyłu, pompeczka, góra, hop, wyskakujemy w górę cały czas, równiutkim tempem wyskakujemy w górę. Później kładziemy się na brzuszek i robimy brzuszki, skręcamy się raz w jedną stronę, raz w drugą, cały czas jak najszybciej. Później po przekątnej nóżka prawa do lewej rączki i odwrotnie. Cały czas tak samo. Po dziesięć. Obracamy się na brzuszek, hop. Rączki pod klatą. Cały czas sobie jedziemy pompeczki. I na sam koniec stajemy sobie do góry i robimy sobie przysiady. Chwytamy się za, za koszulkę i robimy sobie cały czas przysiady. Hop, równiutko, głowa do góry, nie zginamy się. Prościutko sobie skaczemy do góry. Witajcie Janosiki, pokażemy, jak wygląda trening bez partnera. Bardzo ważne elementy w judo.
Robimy sobie, naklejamy krzyż, żebyśmy wiedzieli orientacyjnie, jak mamy się prawidłowo poruszać.
Dziś trenujemy Ippon Seoi Nage, Morote Seoi Nage. Bardzo popularny rzut, więc musimy go dokładnie umieć wykonać. Nóżka przed partnerem raz, stoimy na paluszkach, druga nóżka maksymalnie się wbija jak najgłębiej pod partnera i przenosimy ciężar ciała na stopę w kierunku rzutu. Raz, dwa i trzy przysiad. Podstawowe ćwiczenie do Ippon Seoi Nage czy Morote Seoi Nage. Każdy pasek w domu ma. Robimy sobie przysiad, rączki do góry, musimy się obrócić o trzysta osiemdziesiąt stopni, o sto osiemdziesiąt stopni, przeskakując pasek. Hop, dokładnie. Stojąc na klatę. I w drugą stronę, hop, idealnie na klatę. Nóżki, hop, cały czas sobie tutaj na nóżkach pracujemy, hop.
Pokażemy Wam ćwiczenia uzupełniające z rodzicem bądź bratem, siostrą. Można sobie to robić w parach, można też poćwiczyć samemu.
Proszę, zabawa z paskiem. Bardzo prosta, bardzo potrzebna. Szeroki rozkrok, zagarniamy sobie raz prawą nóżką, raz lewą nóżką. Do sotogari tak samo, nóżka, mocny zamach, hop.
Układamy sobie pasek, takie kółeczko i ćwiczymy poruszanie się po macie. Nie łączymy nóg na ugiętych nogach. Zabawy z paskiem. Każdy ma w domu judogę. Układamy sobie judogę ładnie i robimy sobie ćwiczenia na koordynację ruchową. Skok, wyskok, przodem, bokiem, na jednej nodze, na drugiej nodze. Dziękuję. Do następnego treningu.
Postawa. Hej.